Witam, witam. Dzisiaj poniedziałek i dzisiejszą rozmowę mamy: czy Rosja zaatakuje Polskę? Teraz powróćmy się trochę do lat yy, powiedzmy do wojny drugiej światowej. Co się stało, jak Niemcy zaatakowali Polskę? Co się stało z drugiej strony Polski? Rosja też zaatakowała Polskę. A miała pakt z Polską, że oni są niby bracia, jako kraj z krajem. No ale tak nie było. Z tego stosunku, co się stało, to czy Rosja ma jakiś punkt, aby zaatakować Polskę? Jest taki punkt. Punkt jest taki, że nawet jak NATO prowokuje Rosję, Rosja może zaatakować Polskę. To nie, że Rosja chce sobie tak przyjść i zaatakować Polskę, bo to nie jest to. Rosja i Ameryka są najwięksi zbójniki całego świata. Oni są yy, takie kraje, co mogą robić co chcą, bo mają żołnierzy, mają tyle wojska i tyle artylerii, i tyle wszystkiego, co może zrobić złego dla naszego kraju, Polsce. I teraz przechodzimy z powrotem, bo ja widzę tu w grupie mojej, Klub Huzaria, taka jedna pani powiedziała: gdyby Rosja chciała zaatakować, zrobiłaby to bez przeszkody. Bez w ogóle żadnych przeszkód. Nie ogła- oglądając się na Białoruś, państwa bałtyckie czy Ukrainę. Alternatyw jest wiele. Tylko poki, poku co? To jest... Rosja nie ma w tym żadnego interesu. NATO prowokuje, Newsweek kłamie. No teraz przechodzimy do takiego czegoś. Białoruś jest między Litwin, Litwią i Ukrainą. To Rosja ma prosty Odrzut w Polskę. Białoruś jest mała. Przechodzą przez Białoruś szybciutko i są w Polsce. I to jest to. Nawet jak my byśmy się wszyscy próbowali bronić, ale jak byśmy się bronili w ogóle? No bo w Polsce nie ma pozwolenia do broni tak naprawdę. Jest trudno do broni mieć pozwolenie. Poczekajcie chwilę, zaraz wrócę. Mała przerwa. Już wróciłem. Dobrze, teraz powiedzmy to. Powiedzmy, Rosja nie ma żadnego w ogóle pomysłu, aby u- uderzyć w Polskę. Ale to naprawdę to nie o to chodzi. O to chodzi, że Polska jest między Rosją i U S A, w środku. O to chodzi. I to jest to, że oni jakby wkroczyli, to normalnie my nie mamy szans. My tak, my będziemy walczyli do końca. Ale do końca czego? Jak my na, tak naprawdę byśmy nie dali rady. Bo nie mamy na to czołgów, samolotów. Co my mamy tak naprawdę? NATO? Co NATO zrobi? NATO to jest NATO. Co było wtedy, jak, jak uderzyła Niemcy na nas? Co Anglia zrobiła? Co Francja zrobiła? Przyszli później, na samym końcu przyszli. I co to było? Ile Polaków umarło? Cała Warszawa była zdewastowana. Roz, rozładowana całkiem. Co się stało z powstańcami naszymi? Oni stanęli. A powiedzmy teraz, co Rosja miała zrobić? Pomóc powstańcom. I co oni zrobili? Siedzieli się, patrzyli, jak ich wszystkich wykończyli. Jak walczyli do końca. Do ostatniej krwi. Teraz rozumiecie, o co chodzi, tak? Rosja, która nasza, nasza pomoc była.
Tak. Pomogła powstańcom? Nie za bardzo. Nie pomogła. A ulotki do, rozdawała samolotami wszędzie. Po Warszawie, że tak, uderzajcie, my wam pomożemy. I gdzie to było ta pomoc? Na samym końcu już. Jak już, jak już Niemcy wysłali siedem tysięcy do Warszawy i palili dzieci polskich żywcem w piwnicach. Rzucali granaty. I co? I co z tego było? Tak, powstańcy, my jesteśmy tacy, że tak, będziemy się bili do końca. Ale co z tego było? Jak Rosja nas zdradziła. No i nie powiedzmy, że co zrobili jeszcze. Katyń. Co się stało z naszymi wszystkimi generałami? Jak wywieźli ich do Katynia. Nie tylko do Katynia, były, bo były inne miasta, które zbrodnie były. Pola- Polaków zabijali. No i jeszcze dodam parę innych rzeczy do tego tematu. No, jak już to wszystko się stało z tą wojną drugą światową, no i Rosja została w Polsce. Jak to się stało, że dlaczego Rosja została w Polsce? Po co to miało być niby? Przecież to była Polska, nie Rosja. No i co się stało z naszymi podziemnymi żołnierzami? Pilecki zaszczelony przez Polaków, zdrajców, którzy pracowali z N K W D. Co to się stało z tym? Tak w ogóle to co? I, i do tego tematu właśnie chciałem dojść, bo dużo ludzi widzę w grupie Klub Huzaria piszą, że Rosja nic, nic nam nie zrobi. Co Rosja nic nam nie zrobi? To, że Rosja pojechała <clears throat> do, do, i do Syrii, pojechała do Syrii i tam wystrzeliła tam trochę tych Arabów. Yy, oni mieli obowiązek to zrobić. A jaki mieli obowiązek to zrobić? Powiem ci. Taki obowiązek, że oni mają tam bazę w Syrii. Mają bazę w Syrii. Wojskową. Bo to jest ich, to są ich bracia. Tak samo jak Iran jest ich bracia. Tak samo jak Egipt. No i teraz to właśnie wszystko przy, podchodzi pod y, zrozumienie. A, a wy myślicie, że o, oni pojechali y, zabijać terrorystów. Nie, oni pojechali właśnie prezydenta Syrii pomóc jemu, bo rewolucja była w Syrii i niemało już zginął prezydent, bo już byli blisko. Bardzo blisko już byli. I chcieli zdobyć, yy, chcieli zdobyć po prostu Syrię. Rewolucja była.
No i na tym właśnie to wszystko polega. No i dlatego przechodzimy z powrotem na to, że Białoruś y, jest no, pośrodku Litwy i Ukrainy, no i Rosja może wkroczyć bardzo, bardzo szybko, no. Bardzo szybko. No jak będzie ta trzecia wojna... O to chodzi, że trzecia wojna światowa już powoli się kręci, no. Kręci się w Turcji, już się dzieje, w Syrii się dzieje, w, w Afganistanie, Iraku. Dużo rzeczy się dzieje. Dużo, dużo krajów jest wojny. Dużo. Dużo. Saudi Arabia nawet zaatakowała yy, kraj koło siebie. Dużo się dzieje, dużo. A co się dzieje w Ukrainie? Cały czas jest wojna w Ukrainie. A czego tego nie pokazują tutaj u nas w Polsce, na dziennikarstwu, albo w ogóle nic nie pokazują, co się dzieje w Ukrainie. Cały czas jest wojna w Ukrainie. No i to jest obok nas. To jest obok nas. I to jest to, że Ukraina jest obok nas. No i ta wojna się toczy. A powiedzmy, jak Rosja, bo już Rosja zdobyła Crimea. No nie zdobyła malutko miejsce, tylko weszli szybciutko, puf, puf i nie ma. I już jest Rosja w Crimea. A to była ukraińska. No a teraz powiedzmy to. Już próbują jedną stronę zdobyć Rosjanie powoli, po cichu. A jak zdobędą całą Ukrainę i będą koło Polski, i co wtedy będzie? Wtedy już będą blisko Polski. Bardzo blisko. A Polska z kim jest? Z NATO. To znaczy, że co? Że Polska jest przeciwko Rosji, tak? No znaczy właśnie, że Rosja jest przeciwko Rosji. Polska jest przeciwko Rosji. Wtedy co się będzie działo? Wtedy my jesteśmy pośrodku wojny trzeciej światowej. Bo wojna trzecia światowa będzie. Tylko lada moment, kiedy to wszystko uderzy tak ostro, to już nie wiadomo. Na razie powoli. Proxy wojny są takie. Proxy wars w Ukrainie, Syria, różne takie państwa. Ale to jest wszystko polityka. Ameryka jest związana w tym i dużo innych rzeczy. Masonaria jest związana w tym. Bankerzy są związani w tym. Najwięcej to bankerzy są związani w wojny te. To normalne. Pewnie, że tak. Oni tylko se siedzą, mają miliony, biliony i tylko wy, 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 wywożą ludzi na wojnę, żeby się zabijali. A co to im tam? Tam nic im nic to nie ten. Co to jest dla nich? Oni tylko se siedzą, to jest dla nich film, że włączają sobie filmik i oglądają. No co to?
No. Dlatego musimy zobaczyć tak naprawdę, wiem, islam, tak, islam jest stworzony, z tego co ja dużo, dużo informacji widziałem i czytałem, to jest przez Amerykę stworzony. Dawno, dawno temu. Bush, prezydent Bush był w tym dużo zaingre-, za, e, zaangażowany. Dużo, po, dużo w ogóle pieniędzy, Irak, Syria, Liban, to wszystko. To wszystko chodziło, no. Wszystko chodziło o pieniądze, stworzyć e, terrorystów, aby ludzie się bali, no a co? Żeby wejść, wkroczyć do Iraku i Iranu, wziąć olej. Nie do Iranu, tylko do Iraku, no i do, do Afganistanu. Afganistan ma co? Heroinę. A co to? A co robią w Ameryce? W tabletkach robią heroinę, aby ludzi zaangażować, żeby brali to i, i kompanie wielkie yy, zarabiają miliony, biliony. No i co? No to jest dużo, dużo, dużo do gadania. To jest te kampanie wielkie, to co? Aby człowiek kupował ich, ich tabletki. No tak, bo jakbyś był zdrowy, no to jak oni by zarabiali? To też wchodzą w tę grę, abyś ty był chory. Oni chcą, żeby ludzie byli chorzy. Jak ludzie są chorzy, to wtedy oni zarabiają. I ten jeden procent oni zarabiają. Właśnie to masoneria jest taka. To jest masoneria, aby oni byli jak najwięcej i więcej, i więcej, i więcej pieniędzy mieli. Jak oni zarabią milion, dwa, trzy, cztery, czy dziesięć, czy sto milionów, czy dwieście, to oni chcą zrobić jeszcze więcej. Pieniądze to jest addiction. Tym więcej masz, tym więcej chcesz. Nie chcesz spaść z poziomu. I to jest demokracja też. Jest taka demokracja, że co? Że najbogatsi yy, żyją pięknie, bo są najmądrzejsi. A każdy jest najmądrzejszy? Nie za bardzo. Niektórzy ludzie co? Yy, urodzą się, no po prostu się urodzą. Nie tak jak mądry jak drugi. Są mądrzy, są, są ludzie po prostu niepełnosprawni, są różni ludzie. Powiedzmy, jak on może być milionerem? No nie może być. Dlatego demokracja jest po prostu yy, złamana. A w ogóle nie to, że jest złamana, tylko że jest już ech, okradziona przez masonerię. Oni, bo demokracja już spadła, już nie ma demokracji. Demokracja już dawno, dawno temu może była. Chciała być demokracja, miała być dobra demokracja. Ale ta demokracja była zhijackowana przez tych diabłów właśnie, co są wszędzie, masonerii. Nawet w kościele są.
W kościele dużo ich jest. Dużo jest znaków. Po prostu dużo jest znaków. Musicie, musicie patrzeć się na te znaki. Znaki są wszędzie. Znak tego. Do góry nogami. Znak krzyża. No, dużo, dużo, dużo. Lucyferia to jest. Trzeba po prostu patrzeć się na takie rzeczy. My dużo ludzi, wiesz, patrzymy, kościół to dobre, dobre, ale no co, takie wielkie kościoły, takie wielkie, tyle kasy mają. No ale dlaczego oni się nie zaangażowują, żeby przestać te wojny, przestać y, dzieci, żeby mieli co jeść, ludzie, żeby żyli dobrze. Y, dlaczego ludzie muszą po dwie, trzy prace pracować i w tej demokracji takiej, no, aby pokazać, wiesz, że oni mają lepszy samochód, czy, czy większy, a może chcą mieć lepszy samochód, no różnie bywa, no. Ale ta demokracja jest zepsuta na całkość. Czas na nowy system, system taki, aby nie socjalny system, nie tam jakiś komunizm system, po prostu nowy system. System taki, aby po prostu każdy miał, no, żeby każdy miał dobrze, żeby ludzie nie musieli od, od życia, które chodzą do szkoły. Jak długo chodzą do szkoły? No to też jest to, że chodzą do szkoły co? Do trzydziestu lat, całe życie chodzą do szkoły. No i co, uczysz się to, to, tamto, no i co? A druga, pa, druga część życia pracujesz i no i co? I masz emeryturę, którą nie dożyjesz tej emerytury, bo umrzesz i tak, i tak blisko. No bo jak? Emeryturę, nie wiem, tam różne kraje mają inne emerytury, no ale to jaki to system jest, no? System, że tam emerytura ci, no niedługo nie poży- no długo nie pożyjesz, no chyba, że tam masz te dobre takie, te, te geny. I tam dobrze jadłeś, czy co tam, nie wiem, no różnie bywa, no. Ale po prostu widzisz, że ten system jest niesprawny. Dużo, dużo jest błędów medycyny. Dużo tabletków robią, że niby ta tabletka ci pomoże, ta tabletka, to tabletka, ta tabletka w telewizji. No jak to? No jak to możliwe, że to może być? Jak to? Wszystkie tabletki to ci pomogą, tu, tu, tamto, a później mówią, o, nerki ci padną, o, to ci padnie, o, to ci padnie. Jak to? To jest demokracja? Nie, to nie. Demokracja jest koniec demokracji. Jest czas na nową. Coś nowego. Nowego to jest to, żeby Polska stworzyła królestwo swoje, tak jak było Królestwo Polskie. Stworzyć polskie królestwo. A co? Możemy wyjść z tej Unii, co?
Możemy stworzyć swoją Unię. Polską Unię. Po co my musimy tam się kłaniać do, do Unii? Nie ma takiej potrzeby. Nie ma takiej potrzeby, żebyśmy się kłaniali do Unii. Nie ma takiej w ogóle potrzeby. Klub Huzaria nie jest za Unią. Klub Huzaria jest za Polską. Polskość, godność. Żeby Polska była wielka, żeby Polska miała swoją wierną potęgę i wojsko. Żeby oni byli silni. Nie żeby my musimy się chować poza NATO, bo Polska i my jesteśmy silni ludzie. Jesteśmy mądrzy ludzie w ogóle. I mamy historię królów i dużo zamków. My nie musimy się kłaniać do Unii. To powinno być na odwrót. Po prostu dużo, dużo byśmy, byliśmy okradzani i zdradzani. Jest czas wykopać wszystkich zdrajców, nawet tych, co udawają teraz nawet, że oni są ci, co będą dla nas dobrzy. Teraz jest dwa tysiące szesnasty i dużo będą, i, i dużo będą cwaniejsi i, i, i tacy, co pokazują ci, że oni są dla nas, ale tak naprawdę nie są. Unia jest niedobra dla nas. Właśnie teraz czytałem ostatnio, że Unia ma długą, y, że Unia ma długą drogę dla Anglii. Że Anglia ileś tam musi płacić dwadzieścia bilionów, ileś tam, żeby wyjść z Unii w ogóle? No widzisz, to nie jest taka procedura. To Unia to jest, to jest ciężka sprawa. Ciężka sprawa. Oni chcą zyskać. To jest tak jak biznes. Oni są biznes, a my dla nich pracujemy. Ale czego oni nie mogą dla nas pracować? A o co to? My to jesteśmy królestwo, a nie Unia jakaś. Polska zawsze była królestwo. Polska była królestwo. Ile królów mieliśmy? Sobieski. Dużo królów mieliśmy. Kto islam yy, zatrzymał? Polska kiedyś. Kto? Polska zatrzymała islam kiedyś. I Polska zatrzyma tym razem też. Wszyscy musimy się wziąć razem. Przyjdę do jednego jeszcze takiego tematu. Yy, taki temat na te prawictwo i te lewactwo.
Co to jest? Prawictwo, lewactwo? Co, kto to wymyślał w ogóle? Co to za jakiś pomysł? Jakiś głupi. Co to jest? Polska jest Polska. Polska jest cała. I Polska jest, powinna być Polska cała razem. Pamiętajcie, żeby Polska była silna, to Polska musi być razem. Cała Polska razem. Po co jakieś lewictwo? Jakieś... Ja wiem, oni mają swoje, oni zrobili swoje. Niby te lewaki, a prawicy. No, każdy ma swoje zasady, ale te, te kłócenie się między sobą w Polsce, to nie przyjdzie żadnego pokoju z tego, tylko będzie roz, ro, rozbój taki w Polsce. I ci, co w innych krajach są, oni to lubią, bo widzą, że Polska nie jest razem cała silna, tak, jak kamień, bo się kłócą razem. Yy, my musimy się wziąć za yy, magazyny, robić wielkie magazyny w każdym mieście i budować nasze wojsko, aby nasze wojsko było silne. I my nie potrzebujemy NATO i my nie potrzebujemy kogo? My nie potrzebujemy Unii. Ja jestem za wyjście z Unii i to bardzo. Ale też jestem za złączenie Polski do, z powrotem do Lwowa i z powrotem do Wilna. Wilno było nasze i Lwów był nasz. Kresy to były nasze. Jestem za tym bardzo. Ja jestem tak za tym bardzo, że jak ja bym był prezydentem, jak ja bym był na tym siedzeniu, to ja bym wziął nasze wojsko, polskie wojsko do Ukrainy, do Lwowa i tam siedział. I tam bym wygonił tych Rosjanów z powrotem do Rosji. I bym tam siedział w Ukrainie. I bym wziął Lwów z powrotem. I w ogóle tą stronę Ukrainy by była nasza. Całkiem. I bym zrobił jakieś tam propozycje do Ukrainy, z drugiej strony Ukrainy, niech oni tam mają swoje, ale pod naszym tym. Ale byśmy mieli to wspólnie jakoś tam. Byśmy tam dogadali się. Po prostu Białoruś, z Białoruś też trzeba się dogadać jakoś. Żeby to była Polska. Żebyśmy byli, my byli potęga, większość, wielka Polska. O to właśnie chodzi. Nie można myśleć tylko małe, trzeba myśleć duże, wielka Polska. No. I tak to wszystko wygląda. Na dzisiaj ja będę kończył i chcę pozdrowić wszystkich na poniedziałek, żeby wszyscy mieli miły wieczór. I tu Kamil Izykowski się kłania. Na dzisiaj. Do widzenia i życzę wszystkim dobrej nocy.